Witajcie serdecznie dwudziestego dziewiątego maja na porannej analizie technicznej. Ładna pogoda za oknem, aż się nie chce, słuchajcie, patrzeć w te wykresy. No ale nieraz trzeba. Słuchajcie, szybkie ogłoszonko, zapraszam do grupy kryptospekulanci kropka p l. Live'y codziennie o dwudziestej spotykamy się, analizujemy, pokazuję też mój portfel, jak buduję kapitał, jak im zarządzam. Poranne odprawy, czyli poranne spojrzenie na, na rynek, analizę top, czyli plany od A do Z i to co ważne, strategie, czyli nauczycie się po prostu handlować na rynku, niezależnie od tego, czy rośnie rynek, czy rynek spada. Cały plan strategii, która też na portfelu tłumaczę, pokazuję, podejmuję decyzje, pokazuję, jak się zarządza tym kapitałem, jak obracam tym kapitałem, jak buduję pozycję za darmo. Mamy już piątą pozycję na Bitcoinie za darmo, więc jakby tutaj też o, wszystkie, wszyst-, wszyst-, o wszystkim mówię i edukuję. Dobra, przechodzimy sobie, słuchajcie, do wykresu i sprawa oczywista, czyli Bitcoin. Strefa, która, którą czekamy, która hmm, spędza sen z powiek, <laughs> na razie się oddala w czasie. I dobrze, czy dobrze, czy źle, to jakby bez znaczenia jak dla mnie, bo na altcoinach pozycje, te strefy popytowe, które wszystkie mieliśmy, no to jakby z tych stref są w strategii pozycje. Natomiast no, przypominam, że też mieliśmy tutaj tą strefę, o której też mówiłem wcześniej, prawda? Więc jakby ta strefa na razie coś tam działa, prawda? Ale, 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 ale dwadzieścia pięć tysięcy jeszcze jest jakby tutaj w planie. Co zrobiliśmy? Przeatakowaliśmy trendlinię. Bardzo fajnie. Ja tu mówiłem ogólnie na wcześniejszym odcinku, że tu jest pusto, natomiast myliłem się, ok? Myliłem się, bo sobie to sprawdziłem. I słuchajcie, nie jest tu pusto, bo mamy tutaj, ten, jeżeli teraz tak, rozpatrujemy Bitcoina pod kątem korekty zwykłej, prostej, czyli zwyk-, zwykłego zygzaka A B C, jak to bywa w korektach, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc dziewięćdziesiąt procent korekt na rynku, no to są takie A B C zygzaki. E, więc mamy tutaj, słuchajcie, to powtórzenie tej, tego, tego B, tego punktu B, ja sobie tylko chwycę. Czyli mamy tutaj ogólnie rzecz biorąc powtórzenie tego punktu B, no i mamy, no, że tak powiem, tą sześćset osiemnastkę z zmierzeń wewnętrznych, e, prawda? O zmierzeń wewnętrznych mamy tą sześćset osiemnastkę i ona też jest tutaj, więc tutaj nam się zgadza A B C, no i ta strefa wewnętrzna, więc tu jeszcze jest ta strefa do pokonania na Bitcoinie, czyli ogólnie rzecz biorąc ta strefa popytowa jeszcze tutaj jest, to jest dokładnie, podażowa, przepraszam, to jest dokładnie dwadzieścia osiem osiemset osiemdziesiąt dwa, i dwadzieścia dziewięć czterysta osiemdziesiąt sześć, taki jest jej zasięg. I teraz tak, słuchajcie, <clears throat> jeżeli tutaj oczywiście nie odbijemy się od tej trendlinii i zaczniemy kontynuacji trendu spadkowego, którego tutaj rozpoczęliśmy z tej strefy podażowej, no to sytuacja wyglądałaby tak, że tutaj sobie dochodzimy do korekty jeden do jeden plus mierzenie wewnętrzne, cofamy się, testujemy, czy też lekko przebijamy tą jakby tutaj tą trendlinię, bo też tutaj ta reakcja jest, tutaj ktoś to gra, prawda? Tutaj też jest zero pięć ewentualnie. I atakujemy kolejny raz strefę podażową dużą. I teraz słuchajcie, jeżeli przyatakowalibyśmy tą strefę podażową dużą i mimo wszystko dalszy byłby tutaj reakcja w dół, ok, to czerwiec trzeba, trzeba odhaczyć jako, że nic się już nie będzie działo. Okay? Czerwiec nic się nie będzie działo i dopiero pod koniec lipca, no bo są wakacje, traderzy nie grają, jakby też robią sobie odpoczynek, wakacje, prawda? Dużo osób nie gra na rynku po prostu w czerwcu, w czerwcu, lipcu, co można też statystycznie sobie sprawdzić na wykresie Bitcoina. Wcześniej mieliśmy takie sytuacje czerwiec, lipiec tutaj, prawda? Czyli tutaj się, zobaczcie, od maja tak naprawdę do lipca się tam nic nie działo. No i przed hossą też tutaj ten okres czerwiec, lipiec, gdzie się nic nie działo. To zazwyczaj jest okres wakacyjny, więc jest, jest jakby spowolniony ten handel na rynku, no bo dużo osób po prostu sobie no podróżuje, odpoczywa, tak? Jakby tutaj nie interesuje się giełdą. Znaczy, no pewnie się interesuje, ale jakby na pewno nie ma tyle czasu. Więc tak by tu się układał Bitcoin. Z ciekawych rzeczy hook, słuchajcie, w takim potężnym klinie. To jest oczywiście nasza strefa popytowa i tutaj na strategii jest to brane z tej strefy popytowej. Natomiast no, ten klin tutaj jakby się taki bardzo duży wyrysował. Czy tu będzie jeszcze reakcja jakaś podażowa z tego, zobaczymy. W każdym razie jest to cała strefa popytowa, z której my w strategii, jeszcze raz podkreślam, braliśmy sobie tutaj tego hooka i słuchajcie, wszystkie alty, które mamy z tych stref popytowych, ja tam mówiłem strefa podażowa, jak się pomyliłem, to przepraszam, z tych stref popytowych, no to wszystko jakby rozgrywamy w strategii, w tym przypadku H P, więc te wszystkie strefy popytowe, jakie mieliśmy tutaj, no to, no to słuchajcie, zaliczyliśmy, prawda, czyli ogólnie rzecz biorąc, tutaj też na A D ładnie strefa popytowa, czyli ogólnie mówiąc na K S M-ie, więc bardzo dużo tych stref popytowych. No niektóre jeszcze nie osiągły, bo na przykład B A T to ma tam daleko naszą strefę popytową, ale większość altów, tak jak widzicie, wszystko w naszych strefach, dosięgło naszych stref popytowych. Nawet Cake, słuchajcie, który mocno, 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 mocno spada, też z tej strefy popytowej odbija, chociaż na dużym wolumenie, więc ten ruch pewnie się, pewnie się zaraz skończy jakąś tam korektą.
No i tak naprawdę, tak jak mówię, z tych stref mamy. Natomiast jeżeli chodzi o jakiś trading, prawda, no to na chwilę obecną, słuchajcie, jak tak sobie spojrzymy na te alty, no to jeszcze są takie ruchy boczne. I kiedy ja będę tradować ogólnie? Og-, ogólnie to ja jestem w pozycjach, tak, jakby w strategii, ale jeżeli chodzi o trading, czyli takie szybkie zagrania krótkoterminowe, e, prawda, no to będę tradować, będę się interesować tylko pod warunkiem, gdy, i tutaj uwaga, gdy zaliczylibyśmy tą strefę, zrobilibyśmy korektę z tej strefy i mimo wszystko dalej byśmy atakowali tą strefę już na przebicie, wtedy bym się przyłączył, że tak powiem, z trade'ami, czyli z takimi pozycjami szybkimi, krótkimi, prawda? E, wtedy byłby dla mnie to mm, jakby ten czas. Natomiast na razie, no słuchajcie, po tym ruchu bocznym jest jakiś pierwszy, pierwszy, pierwszy strzał, e, więc ja na razie nie reaguję tutaj, ok? Bo też patrząc na alty, no to też zrobiły takie duże strzały, ale też te strzały e, tutaj jak w przypadku T W T, zobaczcie, e, no tu w ruchu bocznym akurat, ale na przykład taki cake, bardzo duże wolumeny, e, więc poczekam sobie po prostu na jeszcze, na jeszcze korektę ewentualnie. No i też zobaczymy, czy B T C w ogóle będzie to atakować, e, czy po prostu od tej trendlinii sobie spokojnie pójdzie e, dalej w dół. Więc jakby podsumowując, e, na B T C to ja obserwuję tylko i wyłącznie tą strefę. E, Na rynku altcoinów, no to strefy zaliczone, e, te, które czekaliśmy, e, czyli w strategii tutaj H P, e, wzięte strefy mm, pod handel, e, a czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, to już większego znaczenia nie ma. Jeżeli pójdzie w dół, no to alty i tak będą dalej w strefach e, popytowych, czyli jak Bitcoin by doszedł do dwudziestu pięciu, no to alty też będą dalej w tych swoich strefach popytowych, bo raczej nie spadną tam e, niżej niż te strefy, bo procentowo wychodzi to mniej więcej tak samo. Jeżeli będą wzrosty, no to e, altcoiny ze stref popytowych będą zarabiać. Jeżeli będą spadki, no to jak mówię, nie, nie, to tylko i wyłącznie będzie okazja na Bitcoinie, żeby to przytradować. Więc tak naprawdę bez stresu, na spokojnie sobie obserwujemy ryneczek. I to tyle. Krótkie podsumowanie, więc słuchajcie, nawet nie ma co analizować, bo tak jak mówię, wszystkie alty są, jakby zaliczyły te strefy popytowe swoje, więc, e, więc jakby tutaj nie ma już na co czekać, jeżeli chodzi o altcoiny. Jedyne, na co czekać ewentualnie można, to jeszcze na te dwadzieścia pięć tysięcy, pod warunkiem, że tutaj e, gdybyśmy doszli, to po prostu ruch zostanie zgaszony. Jak nie został, wtedy byłoby raz, dwa, trzy, cztery, pięć, taki pi-, piątkowy ruch jakby. Natomiast jeżeli nie zostanie zgaszony, no to, no to, e, szklaneczka whisky i możemy sobie, e, patrzeć na, e, portfel, że tak powiem, hapykowy, altcoinowy, e, jak rośnie, a przy okazji jakieś trady też się porobi. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego tygodnia, e, i spotykamy się, słyszymy w piąteczek. Trzymajcie się, hej.